Frisomat. Innowacyjne budynki stalowe. 13 filii w Europie. Ponad 20 tysięcy referencji z całego świata. Frisomat. Innowacyjne budynki stalowe.
Firma Frisomat oferuje najnowocześniejsze rozwiązania. Wykorzystując ich technologię, stworzenie optymalnych warunków środowiskowych będzie z pewnością tańsze i prostsze. Oczywiście w najnowszym budownictwie, które reprezentuje jeden z czołowych liderów firma Frisomat, materiały wykorzystywane do budowy pomieszczeń inwentarskich muszą spełniać szereg norm.
No, najważniejszym wymogiem, który powinien spełniać materiał, to będzie izolacyjność termiczna.
Jeżeli jest na przykład, tak jak w naszym przypadku, grubsza płyta warstwowa, zawiera jakby grubszą tą warstwę poliuretanu w środku jako rdzeń, no to wtedy na pewno jakby te warunki stabilne wewnątrz budynku jest łatwiej utrzymać. Zarówno jakby chronić wewnątrz tą atmosferę przed zewnętrznymi warunkami zimnymi lub też przed słońcem, nagrzewaniem słonecznym.
Od kilku lat w Polsce obserwujemy intensyfikację produkcji zwierzęcej. By w takich warunkach zwierzęta produkowały jak najwięcej, trzeba spełnić podstawowe normy higieny i dobrostanu.
Wejście Polski do Unii Europejskiej naturalnie spowodowało dopływ kapitału, ale to niestety nie są tylko profity, ale i obowiązki. Obowiązki szczególnie dla nas, którzy budują budynki, to są obowiązki związane z prawidłowym projektowaniem budynków inwentarskich. Teraz już wykorzystuje się materiały, które już spełniają te wszystkie normy, przepisy i dyrektywy Unii Europejskiej i one zapewniają cały czas komfortowe, sanitarne warunki dla zwierząt.
Myślę, że dość ważnym elementem są też okna. Ich powierzchnia jest oczywiście regulowana przez normy i dyrektywy. Natomiast czy są możliwości zastąpienia takich tradycyjnych okien jakimiś właśnie innymi konstrukcjami, które podobną funkcję by spełniały?
Tak, oczywiście. No właśnie tego typu zamiennikiem może być naświetle ścienne. Naświetle właśnie no nie posiada możliwości otworzenia go, tylko jest jakby na stałe, także o tym trzeba pamiętać. Ale dzięki temu też posiada właśnie mniej elementów, w których może zbierać się kurz, brud, tego typu rzeczy.
i jest lepszym rozwiązaniem tutaj w tym przypadku.
Co ważne, koszt instalacji naświetli oferowanych przez firmę Frisomat w budynku inwentarskim jest mniejszy niż tradycyjnego okna, a skoro spełnia takie same funkcje, to warto się zastanowić nad taką alternatywą.
Ten budynek jest tak skonstruowany, że tak naprawdę niewiele razy w zimę, bo mieliśmy akurat, zasiedlaliśmy ten budynek w zeszłym roku w grudniu, wiemy, że były dosyć ostre mrozy, niewiele włączały nam się razy nagrzewnice, ewentualnie na malutkich prosiętach odsadzonych, czterotygodniowych, gdzie tam temperatura musi być 32 stopnie, włączała się nagrzewnica.
To chyba bardzo ważne przede wszystkim ze względów finansowych, prawda?
Oczywiście, że tak. No, sprawa wygląda tak, że trzeba konstruować i budować budynki tak, żeby ten nakład pieniężny związany z ogrzewaniem był jak najmniejszy. No niestety zabiera to bardzo dużo pieniędzy. Wiemy, że energia jest coraz droższa. No i w jaki sposób trzeba to robić, żeby nie tracić tej energii, nie wyrzucać tego ciepła.